Witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj opowiem Wam trochę o chorobie Meli. Bo niestety Mela troszkę się rozchorowała. Ja nie wiem jeszcze, na ile jest to poważne, ale na razie objawia się zmniejszeniem apetytu. Mela coraz mniej je. Nie jest to tak, że w ogóle przestała jeść i nic nie je. Na szczęście wodę pije, nie ma z tym problemu, ale mniej je. I to dużo mniej je, bo naprawdę zje troszkę i już nie je. I dopiero za jakiś czas. I też właściwie była osowiała. Teraz trochę widzę, że zaczęła więcej chodzić. Ale cały dzień była osowiała, prawie cały dzień spała. I właściwie wydaje mi się, że to problemy pokarmowe. Być może jakieś wzdęcie, myślałam, że może zaparcie, ale tak jak ją wzięłam na chwilę, najpierw ją wyjęłam pierwszą na wybieg, a dopiero po niej Lusię, bo chciałam sprawdzić, czy Mela normalnie robi kupki, no bo jak dziewczyny są obydwie w klatce, to tego nie można zaobserwować. Ale kiedy wyjęłam Melę, no to okazało się, że nie ma zaparcia, normalnie widziałam, że robi kupki. A także problem musi być w czymś innym. I stało się to właściwie po zjedzeniu mniszka lekarskiego świeżego. Być może zjadła go Mela troszkę za dużo, albo... No albo nie wiem właściwie. Albo w ten dzień akurat mnie nie było w domu, no i miała podany mniszek lekarski świeży, zerwany, niesuszony. No i właściwie od tego dnia Mela zaczęła gorzej się czuć. Coraz, właściwie z każdym dniem mam wrażenie, że mniej je. Znaczy, z każdym dniem, no to nie trwa długo, ale wczoraj właściwie zaczęła już tak mało jeść. No i dzisiaj je jeszcze mniej. Wydaje mi się, że to problemy z brzuszkiem. I czytałam, że przy tego typu problemach można dać świnkom Espumisan, który jest dla dzieci, dla ludzi. No i też zrobić jakieś herbatki ziołowe, dlatego kupiłam herbatkę, właściwie nie musiałam kupować, miałam w domu, herbatkę z koprem, z kopru włoskiego, no i właśnie Meli zaparzę.
I zastanawiam się też nad podaniem Espumisanu. Zobaczę, jak dalej Mela będzie się czuła. No bo też oczywiście nie mam pewności, czy to jest to, czy ja tylko się domyślam, ale no, no tak jak mówię, jej gorsze samopoczucie zaczęło dziać się po właśnie zjedzeniu mniszka lekarskiego i z tego co wiem, to zjadła go całkiem sporo. No i tak jak ja już wróciłam, no to Mela się gorzej czuła. Ale nie wiem na sto procent, czy właśnie to jest powodem, czy może dzieje się coś innego. Teraz jak ją wyjęłam, widzę, że tak więcej chociaż chodzi po pokoju. Bo na początku to w ogóle Mela cały czas tylko leżała w kącie pod biurkiem i nic ją prawie nie interesowało. Mam nadzieję, że Meli się poprawi, no bo jak widzicie, Lusia biega radosna, a Mela jest pod biurkiem. No i teraz i tak, chociaż na filmiku trochę się przeszła, ale wcześniej było gorzej, bo ona cały czas y, siedziała w jednym kącie i prawie w ogóle nie chodziła. Była taka osowiała. A Lusia, co ty chcesz? Ja nic nie mam. I trochę martwię się o Melę, a właściwie coraz bardziej, bo nie wiem, czy powodem jest przejedzenie, czy jakieś zatrucie. No, Maja, słyszycie, dobija się do drzwi. Także świnki nie będą mogła mieć długiego wybiegu. No bo musiałam zamknąć pokój. Także od wczoraj Mela się gorzej czuje. Odzywam się do Was po kilku godzinach. Dałam Meli Espumisan. I spójrzcie, widzę, że je sianko. Mam nadzieję, że to jest dobry znak, ale no nie ma co na razie się cieszyć, bo jeszcze nie wiadomo, <laughs> co będzie dalej. Dałam jej pięć kropelek Espumisanu, bo tak w internecie przeczytałam, że świnkom od pięciu do ośmiu kropelek co osiem godzin można dać chyba przez kilka dni, czy tam przez dwa dni. I dałam jej strzykawką do pyszczka, oczywiście bez igły, no bo inaczej Mela nie chciała. W internecie czytałam, że Espumisan może smakować świnkom i mogą same go zlizać, ale Mela nie chciała w ogóle, więc jej dałam strzykawką, chociaż też było ciężko, bo Mela się wyrywała, nie chciała. No ale jakoś tam parę kropelek na pewno wypiła.
I jeszcze zrobię jej herbatkę z kopru włoskiego. Też w ogóle czytałam, że herbatki można podawać świnkom. Oczywiście musi być woda, to nie jest tak, że w ogóle mamy dawać herbatę świnkom zamiast wody, ale od czasu do czasu świnki mogą pić herbatki na przykład z rumianku, chyba z mięty, ale nie będę was wprowadzać w błąd. Na pewno z kopru mogą, z rumianku, jeszcze z kilku czytałam jakieś ziołowe takie herbatki, które są dostępne w aptece albo czasami nawet w supermarketach. Więc zaraz jej zrobię tą herbatkę. Też czytałam, że po takich problemach z brzuszkiem trzeba podawać suchą karmę, nie dawać czasami nic świeżego. Także ja już przygotowałam dla zwierzaczków. Tu jest, muszę im dać to samo, no bo wiadomo, nie mogę dać Lusi co innego niż Meli, bo wtedy no one zjedzą, wiadomo, no świnki nie będą rozumiały, które ma które zjeść, tylko będą jadły i tak jednocześnie razem. Także mam nadzieję, że w ogóle Mela będzie chciała jeść. Sianko na szczęście widzę, że je, więc oby jej wrócił apetyt. Podałam im mieszankę ziołową z Vitapol oraz granulki karmy z Versele-Lagi. Zaraz im też dam jedzonko. Zobaczę, jak dalej Mela będzie się czuła, bo za kilka godzin będę mogła jej znowu dać też parę kropelek espumisanu. Cieszy mnie to, że w ogóle je to sianko, bo już bałam się, że ona całkiem straci apetyt. Bo właśnie czytałam, że może tak być, że świnka całkiem straci apetyt. Ona na szczęście jadła cokolwiek, tylko jadła tak mało, że w porównaniu do tego, jak Mela zawsze była, dopominała się o jedzenie, cały czas wołała o to jedzonko, to ona nawet nie chciała płatku grochu, co jest jej ulubionym przysmakiem. Ja już nawet na próbę dawałam ten płatek sprawdzić, czy ona go zje i ona odmówiła, więc to znaczyło, że coś jest już niedobrego, skoro ona odmówiła swojego ulubionego przysmaku. No i jadła naprawdę bardzo, bardzo mało. Właściwie jadła troszeczkę i zaraz nic już nie jadła. No, zobaczymy. Dobrze, więc daję prosiakom suchą karmę. Czyżby Melci się apetyt poprawił? Ja też czytałam, że jeżeli świnka ma problemy z brzuszkiem, nie wiem, no typu jakieś wzdęcia czy cokolwiek, coś tego typu, nie mam, to właśnie pisało, że po espumisanie powinno zaraz właściwie przejść. Znaczy no zaraz, no nie oczywiście za parę minut, ale no za jakiś czas. Na szczęście wodę też piję.
Nie wiem, czy to możliwe, że dlatego, że ona zjadłaby za dużo mniszka lekarskiego, to mogłaby się tak źle czuć. No nie wiem właściwie, no bo tak jak wam już wcześniej powiedziałam, no to kiedy ja już wróciłam do domu, to ona była nieswoja, a wiem, że dostała mniszek lekarski świeży, ale nie było mnie przy tym, więc nie widziałam dokładnie, ile ona tego zjadła. Czy mogła, czy mogło jej to zaszkodzić, czy zjadła za dużo, no nie mam pojęcia. Ale od wczoraj źle się czuła jednak. A teraz jak wiem, widzicie, no to ona już je sianko i mam nadzieję, że jest lepiej, ale cały czas od wczoraj leżała na domku albo w domku. Nic ją prawie nie interesowało. Na jedzonko przychodziła w małych ilościach. Nie mogę powiedzieć, że całkiem straciła apetyt, bo nie było tak, że w ogóle nic nie je i nie pije, ale jadła bardzo malutko i tak ją nic nie interesowało, nie cieszyła się. No widać było, że coś jej jest. No ja w końcu już zaczęłam czytać w internecie, co może być powodem, co się dzieje, no bo to nie był brak całkiem apetytu, tylko zmniejszony apetyt. No i była nieswoja, dużo spała, leżała właściwie cały czas. Praktycznie po klatce to tylko zeszła do miseczki, zjadła na przykład dwa granulki i już z powrotem szła spać, więc prawdopodobnie bolał ją brzuszek. Cieszę się, jak widzę, że je to sianko. Oby to oznaczało, że jest już poprawa. I oczywiście postanowiłam Wam też na filmiku o tym powiedzieć, bo gdyby ktoś z Was miał podobny problem i na przykład stałoby się to w dzień, kiedy jest święto, kiedy na przykład, tak jak u mnie jest majówka i weterynarze, gabinety weterynaryjne są zamknięte, albo czasami takie rzeczy dzieją się na przykład w niedzielę, kiedy też nie są nieczynne, no to wtedy musimy działać sami, a apteka zawsze w mieście powinna być przynajmniej jedna, no w zależności w jakim mieście mieszkacie, ale jedna powinna być czynna, gdzie ma dyżur całodobowy, bez względu na to, czy są święta, czy nie. No i przy tego typu problemie możemy kupić właśnie ten Espumisan, tak jak Wam mówię, pięć kropelek, od pięciu do ośmiu kropelek, maksymalnie osiem kropelek i tak raz na sześć lub osiem godzin.
Ja dałam na razie jedną dawkę. No i zobaczę, jak dalej Mela będzie się czuła, bo czytałam, że właśnie po jednej dawce już powinna widać poprawę, jeżeli to jest to, jeżeli trafiliśmy z diagnozą, mimo tego, że oczywiście ja się nie znam na tym, wiadomo, mówiłam, że tylko czytałam, wchodziłam w różne fora na internecie, wpisywałam różne dolegliwości u świnek. To jeżeli jednak trafiłabym, no to jest szansa, że jej się potem poprawi. Na razie je i miło mnie to zaskoczyło, bo już bałam się, że ona całkiem straci apetyt, bo wczoraj jadła mało, a dzisiaj to już ledwo, ledwo cokolwiek w ogóle zjadła rano. Więc widziałam, że ten apetyt wręcz coraz mniejszy jest i bałam się, że stanie się tak, że już dzisiaj w ogóle nie będzie chciała nic wziąć do pyszczka i co najgorsze, jeszcze przestanie pić. Także trzymajcie kciuki, żeby Melcia wróciła już do zdrowia. Także oby to było to i oby jej przeszło już. Nie wiem jeszcze, czy dawać jej tą herbatkę, czy nie. Zaparzyłam herbatę. Tą, o której wam wcześniej mówiłam. Przelałam do miseczki. Zastanawiałam się, czy nie dać po prostu do poidełka, czy świnka nie wypije w ten sposób, jak jej dam do poidełka prędzej niż z miski, ale nie wiem, czy w ogóle, czy tak robić, żeby całkiem zabierać im wodę i zamiast tego dawać tą herbatę. Mimo tego, że czytałam, że świnki mogą pić herbatę, że nic im się nie powinno potem dziać, nawet jeżeli wypiłaby zdrowa świnka. Ale już sama nie wiem, co robić. Ja zrobiłam jednak w miseczce. Chwila prawdy, czy Mela się zainteresuje. Szczerze wątpię. Melcia, chciałabyś herbatkę? Czy raczej nie? Wydaje mi się, że ona jest troszkę żywsza. By była taka ospała. Jak się czujesz? Jak się świnka czuje? Ktoś inny zaczął interesować się herbatką. Lusia, ja się boję, że ty wskoczysz cała i będziesz zaraz cała mokra. Spójrzcie na Melusia. Jak sobie słodko śpi. Biedna, chora.
Oczko zamknęła i śpi. Ona cierpiała się na pewno. Mój mały słodziak. Gdyby ktoś się zastanawiał, tak wygląda śpiąca świnka. Bo nie wiem właściwie, czy ogląda mnie ktoś, kto nie ma świnki, czy raczej oglądacie, oglądają ten filmik osoby, które mają świnki. Będę podawać śwince lekarstwo. Ja daję w ten sposób. Najpierw na łyżeczkę odmierzam sobie pięć kropelek. A tak naprawdę daję trochę więcej, dlatego że wiem, że świnka, jak będę jej podawać, no to po prostu i tak trochę się wyleje, więc wolę dać mieć więcej. I wtedy do strzykawki. Mam już trochę. I teraz będę to dawać śwince. Oczywiście trzeba jej dawać to tak jakby w kącik z boku pyszczka, czyli do pyszczka i w bok, nie tak na wprost. Raczej wam tego nie nagram, bo ciężko mi by było jednocześnie podawać śwince i to nagrywać. Melcia, lekarstwo. Wiem, że nie lubisz. Ach, te dziewczyny, co one wyprawiają? Ale chociaż kilka kropelek. Tak wygląda ucieczka przed lekarstwem. Zgadnijcie, gdzie jest Emela. Teraz macie, możecie pisać w komentarzach, gdzie jest Emela. Bo w klatce jej nie widać. Emela się schowała, żeby nie wziąć lekarstwa. I teraz macie szansę w komentarzach pisać, gdzie ona jest. Zobaczymy, jak kto zgadnie. Już napisaliście? To teraz wam pokazuję, gdzie jest Mela. W domku jej nie ma. Domek jest pusty. Oczywiście Mela jest w paśniku.
Mela, będziesz potrafiła stąd wyjść? Aha. Poradziła sobie. Ale lekarstwa nie chce wziąć. To też trochę, trochę dobry znak, że jeżeli Mela ma tak siłę uciekać i tak żywo się zachowuje, to znaczy, że jest chyba lepiej, bo wcześniej było znacznie gorzej. Mela oso- była osowiała, leżała cały czas, wcale nie biegała po klatce, a teraz widać, że ma większą energię, skoro tak potrafi uciekać. Tu korzeń mniszka. Melcia, skusisz się? Twoje ulubione gryzaczki są. No właśnie. Nawet jak są jej ulubione, to kiedy jest chora, to jednak nie smakuje wszystko. A tak jak wcześniej. Chora świnka. I tak właśnie moje prosiaki spędzają weekend majowy. Mela jest chora. No a Lusia oczywiście towarzyszy jest w chorobie. Jest kolejny dzień i ja kontynuuję tego vloga, którego zaczęłam wczoraj. Majeczko, przywitaj się. Świnki, jak widać, mają bałagan po całej nocy. Ale myślę, że każdy, kto ma z was prosiaki, wie, jak wygląda klatka po tym, jak całą noc świnki w niej spędzają czas. Ale co najważniejsze, Mela lepiej się czuje. Widać, że jest już żywsza. Je sianko. Jeszcze nie jest może na tyle zdrowa, bo nie chce wszystkiego jeść na przykład. Tak jak jej daję groszek, w ogóle to jest dziwne, bo groszek jest ulubionym przysmakiem Meli, a Mela teraz nie chce groszku. Ja oczywiście daję jej głównie go na próbę, żeby sprawdzić, czy, czy już jej wróciła chęć na jej ulubiony przysmak, ale niestety nie. Zresztą mogę wam nawet pokazać. Mela, która jest zakochana w groszku i to jest jej ulubiony przysmak, to teraz wam pokażę. Widzicie? Mela nie chce swojego ulubionego przysmaku. No, cześć Melcia. Lusia jej szuka. Ale najważniejsze, że mimo to jednak jest już z nią lepiej.
Może jeszcze w stu procentach nie wróciła do zdrowia, ale myślę, że w sześćdziesięciu tak. Wczoraj dałam dwie dawki leku, więcej chyba nie będę jej dawać. No bo skoro jednak je już sama z siebie siano, nie trzeba jej przekonywać do jedzenia i pije wodę, no to może nie będę jej dawać, zobaczę jak dalej będzie się czuła. Powinnam też dla Meli kupić probiotyk, no ale może skoro już nie będę jej dawać leku, to może probiotyk nie będzie już konieczny, bo ogólnie też przeczytałam, że Lakcid można kupić dla świnek i im podawać. Ale na razie myślę, że już z wami się żegnam. Ten vlog chyba raczej wyszedł długi. I tak wyglądała majówka moich świnek. No niestety nie za ciekawie, Mela się rozchorowała. Ale mimo to możecie zostawić łapki w górę dla Melusi, żeby już lepiej się czuła. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Melcia.